Katapulta przygotowana do miotania.
Dobra, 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 dobra.
Wiadomość od Saladyna. Mimo tych wszystkich świętości walczysz dobrze. Obawiam się, że zbyt dobrze.
Okej. Jest okej. Na razie przynajmniej. Wow, dostał mój. Chyba przed chwilą. Dobrze, dobrze, dobrze. Rozwalać, rozwalać ten murek szybko. Wszystkie strzelają, wszystkie katapulty? Nie wszystkie, kurka.
Przygotowana do miotania, mój panie.
O co się rozchodzi?
Przygotować katapultę.
Powolutku to wszystko leci. Dobra, poszło.
Wiadomość od Saladyna. Nie sprawia mi przyjemności to, co widzę.
Żeby tylko się teraz nie zdążyło odbudować, to będzie ok, ale chyba już troszeczkę mam za blisko e, te żołnierzy, wiecie?
Nie mogę zawieść moich.
Strzelać, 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 strzelać.
Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Dobra, dobra, dobra.
Pozdrawiamy cię!
Dobra, poszło coś. Okej.
Mój panie! Naprzód!
Potrzeba kamienia.
Stop. Bo moi będziecie atakować.
Wiadomość od Saladyna.
Kurczę, znowu się chyba nie uda.
Jest oczywiste, że nie jesteś żadną przeszkodą dla moich oddziałów. Poddaj się, mój przyjacielu.
Hehe. Dobra, dobra, poddaj się, nie poddaj się, spoko.
Wiadomość od Saladyna. Jest oczywiste, że nie jesteś żadną przeszkodą dla moich oddziałów.
Dobra, wy tutaj jak najdłużej walczcie.
Poddaj się, mój przyjacielu.
A my znowu posprzedajemy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra. I kolejnych tych. Kolejnych łuczników na koniach trzeba.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, dobra, dobra. Tu, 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 tu. Tu trzeba. Kurczę, znowu mam miotaczy bomb ogniowych. Ja cię. Ale jest mocny. Dobra, dawać szybko.
Potrzeba kamienia.
Tutaj weźcie, strzelajcie.
Potrzeba kamienia.
No, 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 no. Rozwalajcie, rozwalajcie.
Jesteśmy gotowi! To zbyt łatwe. Wojownicy do ataku!
Dobra. O, jest moja też ta kawaleria, okej.
Mój panie!
Dobra, cofać się, cofać się. Dobra, dobra.
Rozkazy!
Tu, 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 tu ładować, tu ładować.
Żyję, aby ci służyć! Co rozkaz?
Dobra, i wchodzimy. Próbujemy. Jak nie, to już nie wiem, to trzeba będzie troszeczkę dłużej przesiedzieć przy tym. Ale kurczę, zostały mu te miotacze bomb ogniowych, no.
Pozdrawiamy cię!
Aj, do kitu z takim atakiem.
Aj, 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 aj. Tu trzeba, widzę, troszeczkę więcej tego całego wojska. Ma tych jeszcze miotaczy, nie? Pewnie zaraz zaczną kurka felek bombardować. Patrzcie, patrzcie, patrzcie go. Aczkolwiek jeszcze dwudziestu zostało, nie?
Chwalebne starania.
A, rzucił, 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 rzucił. Kurka felek. Dobra, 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 ale... Dobra, szybko jeszcze może jakoś tutaj...
Zbrojownia jest zapełniona. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, tam zbrojownia, ty. Trząśnij się.
الحصان سريع.
Dawaj, dawaj, dawaj. A, myszka!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Fucking. Dawać, dawać, dawać szybko.
خيولنا جاهزة. إلى نهايات الأرض.
Dobra, ale coś tam, a niech pali też swoich. Dobra, to, to, to jest okej. Dobrze, dobrze, dobrze jest. Dawać, dawać szybko.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, dobra, wszystko będzie jak trzeba.
الحصان سريع.
Okej.
الحصان سريع.
Próbujemy teraz konnicą.
إلى نهايات الأرض.
No, ale by lepiej, by, byleby się nie odbudował, powiem wam szczerze. Lepiej by było tak właśnie dla mnie.
بأمرك. لا من أسرع.
Dobra.
سموكم. هدفنا واضح.
Zbrojownia jest
ننتظر.
Dobra, dobra, strzelać, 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 strzelać.
zapełniona.
Kurka, felek.
اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق.
Ożeż wy.
نحن أبطال. اركب مثل الريح.
Potrzeba kamienia.
No patrzcie, się już zdążył.
Zrobimy co w naszej mocy.
Ja się.
خيولنا جاهزة.
Kurka. Wiem, jak go już zaatakuję chyba.
Wiadomość od Saladyna. Jest oczywiste, że nie jesteś żadną przeszkodą dla moich oddziałów.
Wiem, jak go zaatakować.
Poddaj się, mój przyjacielu.
Nie, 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 nic z tych, nic z tych rzeczy, ale... Ale wiem, jak go zaatakować. Czy mi się wydaje, czy mu ciągle pieniędzy ubywa? To może jeszcze jest takie z dwa ataki i on po prostu nie będzie już nawet miał na nic. No dobra, spróbujemy. Tutaj naprawa, wszystko jest.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
نحن تحت أمرك. مستحيل.
Nie możecie, nie? Kurka, felek. Dobra, mam nadzieję, że jeszcze ten atak się uda odbić.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, dobra, ja wiem, co mam, co nie mam, spokojnie.
Jesteśmy gotowi!
Nie wiem, czy czasem ogień, yy, jak ten, miotacz bomb ogniowych, nie?
Potrzeba nam broni, ser.
A dobra, moje katapulty to już sobie strzelajcie. Nie wiem, czy czasem jak właśnie miotacz bomb ogniowych nie walnie bombę na mm, na plac, na skład zapasów znaczy się, co nie? I wtedy chyba nie wyszkadza żadnych tam e, uszczerbek na zdrowiu naszym wojskom. Więc właśnie opłacałoby się teraz próbować zajść jakoś, nie wiem, od której strony, najlepiej jakoś od boku w ogóle to ominąć. Tutaj walnąć gdzieś katapulty i katapulty niech dają tutaj w te domki w ogóle. I wtedy my będziemy mieli dogodną pozycję, żeby wejść szybko przez skład zapasów, co da nam jakąś tam przewagę, wiadomo, e, że nie dostaniemy obrażeń od e, tej. No od bomb, nie? Ile tu stąd już wejść? No zobaczymy, zobaczymy. Tylko kurczę, teraz boję się, że przegram. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, no ale no pff, różnie może bywać, nie?
Mój panie! Za chwałę!
Strzelać, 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 kurczę, w te koniki, co to jest? Dobra. W razie czego damy na razie tutaj do góry tych naszych żołnierzy, ale na razie dzielnie się bronimy, ok.
Czekamy na rozkazy!
Nie jest najgorzej. Więc trzeba by było właśnie pomyśleć, kurka, Felek, nie wiem, czy, znaczy teraz chyba żałuję trochę, że właśnie tak jak mówiłem na samym, samym początku, że żeby najpierw za, właśnie zaatakować Saladyna Mądrego, a potem Saladyna Sprawiedliwego i to by dało nam jakąś przewagę, nie? Ale no... Może nie ta kolejność, może po prostu tak miało być. Taki jest los, dobra. Gramy dalej i staram się znowu jakoś odbudować te nasze wojsko.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Wasza łaskawość?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bo te katapulty i tak na zbyt wiele się nie przydają coś ostatnio.
Przygotowaliśmy narzędzia.
Więc wiecie. Dobra, walniemy katapultę tu.
Buduję sprzęt oblężniczy. Daj nam zadanie.
Walniemy katapultę tu.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Jak możemy pomóc?
Buduję sprzęt oblężniczy.
Ile ja tam robiłem?
Wasza łaskawość?
dziesięciu chyba inżynierów, tak? No to on styknie właśnie na
Buduję sprzęt oblężniczy. Trzeba coś zbudować?
pięć katapult. Okej, super.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Wyliczone. Naprawdę, jakby go to... Patrzcie, już nie ma kasy. Przecież on ostatnio miał tyle kasy i dlatego tak szybko te ataki dawał na nas. Tak, tak, i tak dalej, i tak dalej. Więc kurka, Felek jakby teraz atakował, to by nie miał praktycznie za co ten robić ee, no wojsko, tak? To by trzeba tutaj rozwalić oddziałek, tu kurczę, konnicą. Podjechać jakoś, o tutaj, o, tędy właśnie, gdzie tutaj była kiedyś em, siedziba właśnie Saladyna Sprawiedliwego. Gdzieś tutaj podjechać katapultami, no może troszeczkę bliżej. Rozwalić mu te domki, ten chudziutki mur, no i przez jakoś skład zapasów się ładować, nie? Ale kurczę, widzę, że kasy jednak jakoś... Jakoś skądś ma, no. Dobra. Lecimy dalej. Bez kitu myślałem, że troszeczkę będzie szybciej, ale najwidoczniej nie.
Dobra. Kurka felek, coś tutaj atakuje w te, w katapultę, nie? Yy, pu! Co ja gadam? Właśnie katapulta w moją wieżę, ale która? Ta niby? Dobra, podjedziemy, rozwalimy.
الحصان سريع. مستحيل.
Będzie tyle. I tak to właśnie jest. Dobra, cyk. Cyk. Dobra. Wiecie co? Spróbuję chyba jeszcze raz go zaatakować. Jak...
Potrzeba kamienia.
Kurde, już nawet kamienia. Jak się nie uda, no to uznam, że jest remis albo i przegrana.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Zależy, jak to będzie interpretować.
بأمرك سننتصر.
Bo wydaje mi się, że to nie ma sensu już tyle czasu poświęcać na oblężenie innego zamku. Czyli jak teraz się nie uda zdobyć go, to po prostu Saladyn mądry wygrał. Ja wygrałem ze Saladynem Sprawiedliwym, ale no nie udało się zabić y, dwóch, no ale zobaczymy jeszcze, jak to teraz będzie.
سموكم ننتصر. هدفنا واضح.
Okej, kas troszeczkę mamy. Jak tam on ma z tym wojskiem? Kur, już ma dużo tego, ja cię chrzanię. Dobra. To nic, to nic, to nic.
نحن أبطال. اقتلهم جميعا.
No celujcie w to, kurczę, ludzie. No to podjedźcie trochę.
خيولنا جاهزة.
Już zaraz rozwali nam kolejną tą wieżę.
الحصان سريع. الشهاب تحلق.
Brawo. Sru. Co zanim, kurczę,
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
to w ogóle coś dostaje?
بأمرك
Teraz.
سننتصر.
<laughs> A to jest śmieszne.
Jesteśmy atakowani.
Ta, super. Kurde. Jać. A, już mi poszła katapulta.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Okej.
Jesteśmy gotowi! Potrzeba nam broni, ser.
Nie wiem, naprawdę nie mam pomysłu, jak do niego się już dostać normalnie. Gościu tak szybko. No już patrz, ile on ma pieniędzy. Tak szybko się rozwija, cholerka. Już defensywa moja poszła.
سموكم هلم.
Na pocieszenie to chyba tylko tyle, że udało właśnie mi się wygrać z tym Saladynem Sprawiedliwym.
نصطاد.
Największym władcą.
Żyję, aby ci służyć.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Hmm. Tak czy jak trochę konnicy trzeba, żeby oczyścić tą drogę, co nie?
Co rozkaże?
Ale żebym ja miał dużo kasy, to by było fajnie.
Pozdrawiamy cię.
Tak bardzo dużo, nie?
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra. Chodźcie, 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 chodźcie.
Jesteśmy gotowi!
Też będzie kurczę ciężko, bo patrzcie jaką on ma tutaj grupę.
الفرس تعدو.
O, rozdziela się, ale no... Podczas ataku tak czy siak. Właśnie, gdzie on ma te wszystkie te oddziały? Przecież on miał... Aha, chyba że atakować będzie zaraz. Patrzcie, ile miotaczy bomb ogniowych. Nie, to, to kurde. Nie ma sensu. No ale dobra, spróbujemy taki desperacki atak. Może się uda, może nie. Ile mamy tych, tych żołnierzy?
Mój panie!
Malutko. Malutko. Średnio najeża. Kurczę, szkoda, że w twierdzy nie można właśnie misji jakby przychodzić we dwóch z multiplayera.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tylko właśnie multiplayer działa na takiej zasadzie, że no, że tam się wybiera jakąś mapkę, innych tam wrogów i tak dalej, ale szkoda, że nie można, wiecie, tych wszystkich misji na multiplayer, nie? Przejść we dwóch, powiedzmy, ze Swiatkiem, to by było łatwiutko z nim. No może łatwiutko, nie łatwiutko, ale na pewno łatwiej niż samemu. Kurka Felek, gdzie on ma tych miotaczy bomb ogniowych teraz? Patrzcie ile tutaj, patrzcie, przecież kurczę Felek. No nie ma kurczę mocnych na gościa. Wróg ciągle atakuje, no to gruby mur tutaj ma. Aczkolwiek no wszędzie ma taki sam. Tak, taki sam grubościowo. Najbardziej mnie wkurzają właśnie te miotacze bomb ogniowych. To jest chyba nawet gorsze niż, nie wiem, niż te właśnie e, łucznicy e, z koksownikami na wieży.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, ile my tutaj jako tako jeszcze zrobimy sobie troszeczkę tych zakutych łbów.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam broni, ser.
Sprzedamy już te wszystkie zbroje.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Zrobimy jeszcze z tego konnicę.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No dawaj, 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 żebym miał zero życia i próbujemy już na jakoś, nie wiem, na wyczucie, nie na wyczucie. Spróbujemy po prostu jakoś go pokonać. Ale to wątpię, żeby się udało.
Czekamy na rozkazy, sir.
A nie chcę przeciągać to już w nieskończoność, bo kurka, Felek już półtorej godziny ma nagranie, ogarniacie to? Już mi się nie chce grać normalnie troszkę, ale jeszcze na ten jeden atak będzie ok. No, tak to właśnie jest. Przerwa była od twierdzy, ale nie, żebym się usprawiedliwiał, nie, nie. No zaskoczył trochę ten Saladyn, bo Saladyn to ogólnie to, to ja wiem, że to jest taki przeciwnik, który budzi troszeczkę respekt i trzeba go jako tako uszanować, bo dobry jest gościu.
كما ترغب.
Coś w stylu wilka, tylko że takiego arabskiego,
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
że tak powiem, więc, więc wiecie. Ale jednego się dało zabić.
سموكم. لا من أسرع.
Dobra, chodźcie tutaj.
ننتظر.
Chodźcie tutaj.
اركب مثل الريح.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Katapulty. Nie wiem już, kurde, sam.
Żyję, aby ci służyć.
Dobra, walnijmy tutaj i chodźcie tu.
Co rozkaże?
Ależ ciężka ta zbroja.
Dobra, my tutaj jeszcze chwilę z tą, em, z kawalerią zostaniemy.
نحن أبطال.
Bo kawaleria, wiadomo, szybciej się przemieszcza, więc tak czy siak to tam wiecie.
خيولنا جاهزة.
Ale jakby chciał jeszcze tego... O, patrzcie ile. I co, teraz nie ma... Kurczę, ma dużo tych miotaczy ogniowych. Ja cię sunę. Ile tutaj? Tu przynajmniej z dziesięć idzie. Tutaj na zamku też ma troszeczkę, no, no. No dobry jest gościu. Dobra, czekamy aż te wszystkie nasze...
Pozdrawiamy cię.
Hmm. Tutaj gdzieś stanął. Kurczę, no jakby przeczuwał skubany. On widzi chyba, że normalnie idę. Nie, to, to nie ma sensu iść tak długo.
Jesteśmy gotowi.
Lecimy od frontu, tak jak zawsze.
Naprzód! Mój panie!
I tyle.
Katapulta uruchomiona.
الحصان سريع.
Dobra, i my tutaj kawalerią.
الفرس تعدو.
I próbujemy jeszcze raz od rogu zaatakować, ale biorąc pod uwagę, że widzę tutaj dosyć dużo, nawet bardzo dużo tych miotaczy bomb ogniowych, to moje szanse chyba są nawet mniejsze niż dziesięć procent. Wszędzie fajne ma oddziałki takie. Kasy, no ja nie wiem skąd ma kurczę tyle kasy. Nie widać tutaj jakichś takich, nie wiem, y, rzeczy do tortur czy coś, co to niby tyle z kamienia i w ogóle leci mu. Ja cię sunę. Dobra, bawimy się teraz.
بأمرك.
Katapulty gdzieś tak, żeby wystrzeliły. O, gdzieś tu by trzeba było dać.
Katapulta uruchomiona.
Czekamy na rozkazy, sir.
Żołnierzy też gdzieś tu. I kawalerię pociśniemy tutaj, żeby przynajmniej spróbować oczyścić ten teren.
سموكم. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Dobra, coś tam już strzelają.
Jesteśmy atakowani.
ننتظر.
No. Dużo to nie da, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale zawsze coś, nie?
الفرس تعدو.
No, no też tak sądzę. Dobra, dobra, jakby tutaj jakoś próbował. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
لا من أسرع. هدفنا واضح.
Dobra, strzelajcie jakoś przez, przez, przez te. O właśnie. Może nóż widelec by troszeczkę potrafiał tych miotaczy bomb ogniowych i coś by z tego wyszło. Aczkolwiek wątpię, bo pewnie nie zdążą, bo ciągle powybijają i tyle z tego będzie.
نحن أبطال. اقتلهم جميعا.
Ale próbujemy, próbujemy. Ktoś tutaj chyba musi zostawać, nie? No.
خيولنا جاهزة.
Dobra, dobra, dobra. Katapulty.
Katapulta przygotowana do miotania. Przygotować katapultę.
Żyję, aby ci służyć. Wykażcie się męstwem.
Rycerze.
حصان سريع.
No trochę tutaj pozabijali, no nie powiem, tylko szkoda, że to kurcze nie miotacze bomb ogniowych.
الشباب.
تحلق.
Dobra, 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 super. Jest okej. Zawsze tam jakaś próba jest. Ile nas tutaj? O, faktycznie zostało w ciul.
Jest oczywiste, że nie jesteś żadną przeszkodą dla moich oddziałów.
Kurka, felek. No, ale on i tak się zdąży odbudować, skubany.
Poddaj się, mój przyjacielu.
Nie mamy aż tak blisko żołnierzy, żeby on się nie mógł odbudować. Aczkolwiek mało mu zostało tego wojska, no.
Wiadomość od Saladyna. Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
O, dobra, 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 dawaj, dawaj ciągle.
Katapulta przygotowana do miotania.
Dam wam nawet troszeczkę kamienia, tylko proszę was, weźcie w końcu ten
Przygotować katapultę.
Wiadomość nie sprawia mi przyjemności to, nie mogę zawieść moich ludzi.
narożnik. Jak on się szybko odbudowywuje, kurde. Ja cię. Jeszcze tutaj miotacze bomb ogniowych. No, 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 no.
Spróbujcie
Atakować, atakować. Oni będą... Zdążą rzucić. Zdążą rzucić. Patrzcie, patrzcie, patrzcie go. Albo nie, nie zdążą. Haha. Dobra, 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 dobra. Nie zajmować się. Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. Tu atakować.
Jesteśmy gotowi!
Dobra, atakować, kurczę, felek.
Katapulta przygotowana do miotania. Przygotować katapultę.
Tutaj dawaj.
Czekamy na rozkazy.
Tutaj dawaj.
Żyję, aby ci służyć.
Tutaj dawaj.
Co roz...
Próbujemy, dalej próbujemy.
Pozdrawiamy cię. Jesteśmy gotowi.
Dobra, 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 dobra. Wiem, że jesteście gotowi. Super, mnie to bardzo cieszy. I tak interesuje, że normalnie...
Żyję, aby ci służyć.
Że gotowi jesteście, to jest super wiadomość.
Co roz...
A, dostał, kurczę, z katapulty, z pocisku. Wiem, że wybijam też samych swoich troszeczkę. Troszeczkę, nawet nie troszeczkę, nawet bardzo.
Panie!
No strzelać, strzelać, strzelać.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
No zdupcyś tutaj mi to.
Czekamy na rozkazy. Żyję, aby ci służyć. Co roz...
Ale ma kurczę grube mury, ludu.
Zapełniona.
Jesteśmy gotowi.
Nie ma przejścia?
No nie ma, nie ma. Widzisz tu przejście?
Katapulta przygotowana do miotania.
Okej.
Przygotować katapultę.
Ależ mało mam wojska, jać. Uhuhu. Dobra, wchodźcie już tutaj. Nie cyrkujcie, przynajmniej się udało wejść. Po raz trzeci chyba. Tutaj to mnie bardzo cieszy, bardzo. Kurczę, tak mnie to cieszy, że o, asasyni, wszystko poszło. Ja ciebie. Ho, ho. Gdybym miał troszeczkę więcej wojska. Oj, oj, oj. Dobra. Tak jak było mówione, albo się teraz uda, nie uda się. Dobra. Próbujcie przynajmniej, próbujcie. No, próbować zawsze można i nawet wypada.
Zbyt łatwe.
Sześciu mamy tych. Dobra, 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 dobra. Będzie przynajmniej honorowe wejście na zamek? Jest honorowe wejście na zamek. Super. A już nie, nie było czym go zabić.
Deptać ich ziemię.
Stali.
Dobra. Tak to właśnie jest. Już się nawet nie odbudowywuje. A czekajcie, a jakby spróbować jeszcze lordem? Ja wiem, że to jest głupie. A, już się odbudował, spoko. No dobra, no to co? Dzisiaj w tym odcinku już go kończę. Już nie wiem na ile on... Kurczę, na części chyba, nie wiem, z cztery będzie podzielony, jak nie na pięć. No co, wygrał Saladyn Mądry. Aczkolwiek wydaje mi się, jakbym miał jeszcze ze dwudziestu więcej rycerzy, tych yy, z, z żelaznych i tak dalej, to by dałoby tu wejść. Ale honorowe wejście było, że się widzieli tam z dwóch czy tam trzech na moich wojaków na, na zamczysko jego weszła. Szans już raczej nie mam, a może i bym dał radę, ale po prostu już nie mam czasu, już nawet nie mam chęci gry. Więc uznajmy, że ja pokonałem Saladyna Sprawiedliwego, Saladyn Mądry pokonał mnie.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Ja to uważam jako remis, chociaż wiadomo, nie wygrałem. A jeśli ktoś uważa, że on wygrał, ja też wydaje mi się, że Saladyn, kurczę, dobry jest, dobry, dobry. Więc nie wiem, czy możecie napisać, co wy byście najpierw wybrali. Czy byście atakowali najpierw mądrego, czy sprawiedliwego, gdybyście nie wiedzieli, że taki y, przyjmie obrót sprawy ten odcinek. Więc ja wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało te materiały, biorąc pod uwagę, że Twierdzy Krzyżowiec w moim wykonaniu dawno, dawno nie było. Jak widać, przerwa może coś tam zrobiła, troszeczkę z formy, że tak powiem, wyszedłem, ale oczywiście to nie jest usprawiedliwienie. Czyli podsumowując, dawałem z siebie wszystko w miarę możliwości. Saladyn y, sprawiedliwy spadł od mojego miecza, ja padłem od miecza Saladyna Mądrego. Już mi się nie chce atakować, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.